W dzisiejszym odcinku A B C Zdrowia i Urody będziemy rozmawiać o warzywach i owocach. O tym, czy lubimy owoce, czy często są na naszych stołach, zapytaliśmy naszych mieszkańców, a także ekspertów. Zapraszam Państwa na materiał.
Ile razy dziennie sięga Pani po owoce i warzywa?
O, codziennie.
Bardzo mało.
Raz, dwa. To zależy, czy kupię je rano, czy nie.
Staram się codziennie to robić.
A to zależy, jakie owoce, jakie warzywa.
Ogólnie, o jakiekolwiek.
No codziennie.
Bardzo rzadko.
Właściwie to jestem jak zając. Żyję tylko na zieleninie. <laughs> Nie jadam nawet wędliny.
Tak się staram jak najczęściej.
Czyli mniej więcej to ile razy?
Tak około dwóch razy.
To to dwa razy dziennie. Dwa razy dziennie jem owoce.
Codziennie.
E, prawie codziennie jem. E, owoce też bardzo lubię, tak samo jak słodycze.
Raz dziennie.
E, ja na pewno mniej.
Tak, ale ja na przykład regularnie marchewki jem. Codziennie.
Dla lepszej opalenizny.
Tak,
<laughs> Dla beta-karotenu, okej.
No to tak częściej, ze trzy cztery razy dziennie.
A czy lubi Pan owoce i warzywa w sałatkach lub w surówkach?
Raczej nie.
Bardzo lubię.
Lubię, uwielbiam.
No jem, bo muszę, ale nie przepadam za tym.
Oczywiście, pod każdą postacią.
No trochę.
W formie sałatki bardziej może.
Raczej wolę takie surowe, bez żadnych surówek, bez żadnych kombinacji, w naturalnej postaci.
Zazwyczaj do obiadku jem. Moja mamusia bardzo lubi robić sałatki, różne surówki, więc jem do obiadków.
Bardzo lubię, w każdej postaci.
Nie przepadam, wolę mięso.
Tak, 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 bardzo. Do obiadu i potem po.
Wiesz o tym, że owoce i warzywa bardzo dobrze wpływają na twój organizm?
No raczej.
No, człowiek wie, ale nie może się przekonać do tego.
Owoce i warzywa raczej bardziej korzystnie wpływają na moje zdrowie. Powiedzmy, mają w sobie dużo witamin.
No, na pewno wpływają, korzystnie wpływają na moje zdrowie.
Mam nadzieję, że dobrze, chyba lepiej niż jakbym miała jeść jakieś przetwory.
Myślę, że dzięki temu mam lepszą cerę niż gdybym jadła same słodycze, prawda?
No, ogólnie są bardzo zdrowe, mają, mają bardzo dużo witamin.
Powiem, że bardzo dobrze. Lepiej się czuję po takich warzywach, owocach niż po słodyczach.
W dzisiejszym programie rozmawiamy o warzywach i owocach. O wypowiedź na temat, czy są one ważne, czy powinny znajdować się w naszej diecie, poprosiłam panią Małgorzatę Przeździak, nauczyciela z Medycznego Studium Zawodowego w Łukowie.
Dzień dobry Państwu, witam po raz kolejny. Tym razem, tak jak Pani powiedziała, będziemy mówić o warzywach i owocach. Nie do przecenienia jest wartość yy, odżywcza tej grupy produktów. Warzywa i owoce w piramidzie żywieniowej znajdują się yy, troszeczkę wyżej jak produkty zbożowe, ale też stanowią fundament. Yy, W naszym codziennym spożyciu warzywa zajmują, powinny być spożywane trzy do pięciu razy dziennie. Najlepiej zapamiętać do każdego posiłku.
Mhm.
Natomiast owoce dwa do czterech razy dziennie. Oczywiście też nie można tak stosować sobie bez umiaru, dlatego też są opracowane pewne takie schematy, na przykład co to znaczy jedna porcja warzyw i owoców, albo jak łączyć ze sobą warzywa i owoce.
Mhm.
Za momencik Państwu to przedstawię, ale chciałabym najpierw powiedzieć o zaletach tej grupy produktów. Warzywa i owoce najprościej, gdybyśmy chcieli w tym codziennym menu je wykorzystać, najlepiej jest podzielić je na pięć grup. I tutaj zdecydowanie można też do zabawy włączyć dzieci, ponieważ bardzo fajnym takim sposobem, i może ten przykład podam, jest podział warzyw i owoców ze względu na kolor.
Mhm.
Wyróżnia się warzywa i owoce koloru czerwonego, które są bogate w likopen. Mówi się, że działają ochronnie na serce, obniżają poziom cholesterolu, zmniejszają krzepliwość krwi, regulują skurczy naczyń krwionośnych, także tych działań można by było jeszcze wymienić wiele. Kolejną grupą są, to, są to warzywa i owoce koloru białego. No już nie trudno się Państwu domyślić, czosnek i cebula na pewno będą wspierały walkę z infekcją i to jest właśnie główna domena ich działania. Mamy kolejną grupę, grupę warzyw i owoców zielonych, które szczególnie są bogate w antyoksydanty. Tutaj głównie do nich będą właśnie zaliczane warzywa liściaste, chociaż, chociażby kapustne, tak, czy sałata, w tym sałata lodowa, brokuły, tak, koperek, inne również, które są bogate, tak jak powiedziałam, w antyoksydanty, mają bardzo dużą ilość kwasu foliowego, a kwas foliowy ma takie właściwości, że mogą go stosować osoby Kobiety ciężarne, kobiety, które chcą planować, prawda, zajście w ciążę, u dzieci, osoby z niedoborami krwinkowymi, dlatego że kwas foliowy powoduje wzrost liczby krwinek czerwonych, czyli działa krwiotwórczo. Grupa warzyw i owoców koloru fioletowego, czy niektórzy, jak twierdzą, niebieskiego, zawiera bardzo dużą ilość barwnika i tak zwanych antycyjanozoidów, które powodują, że spowalniają się procesy starzenia.
Do programu o warzywach i owocach zaprosiłam kosmetologa, panią Katarzynę Przeździel. Witam panią, pani Kasiu.
Witam.
Będziemy rozmawiać o codziennej pielęgnacji naszej cery. Będziemy rozmawiać o tym, że warzywa i owoce, które mamy w swoich domach, możemy również wykorzystać do tego, żeby zadbać o siebie. Co dzisiaj przygotowałyśmy? Proszę.
Dzisiaj przygotowałyśmy trzy propozycje. Będą to y, trzy maseczki z ziemniaka. Ziemniak jest bardzo powszechną jarzyną, y, dostępną w każdej kuchni. Będą to trzy maseczki, jedna dla cery tłustej, jedna dla cery suchej i jedna na opuchnięcia pod oczami. Do maseczki do cery tłustej będziemy potrzebowały jednego ugotowanego ziemniaka. Musimy pamiętać o tym, żeby nie solić wody przed gotowaniem.
No tak.
Gotujemy ziemniaka na miękko, rozdrabniamy i dodajemy dwie łyżki mleka. Ziemniak ma głównie właściwości nawilżające i zmiękczające skórę. Zawiera witaminę C, zawiera witaminę A, E, witaminy z grupy B, witaminę B jeden, B trzy, B sześć, a także inne składniki, które hamują rozwój grzybów i bakterii. Tak przygotowaną maseczkę nakładamy na twarz na dziesięć minut, pamiętając o tym, żeby twarz była przed nałożeniem maseczki oczyszczona i najlepiej spilingowana. Do maseczki do cery suchej będziemy potrzebowały również ugotowanego ziemniaka i dodamy do niego łyżkę z oliwy z oliwek.
Mhm.
Oliwa z oliwek ma działanie regenerujące, ma działanie również antyoksydacyjne, czyli chroni przed działaniem wolnych rodników. Bardzo dobrze nawilża i natłuszcza naszą skórę.
Tak ekspresowo przygotowaną maseczkę kładziemy na oczyszczoną skórę na dziesięć piętnaście minut i zmywamy letnią wodą. Surowego ziemniaka ścieramy na tarce, odsączamy sok. W soku maczamy waciki kosmetyczne i na dwadzieścia minut nakładamy na oczy, relaksując się.
Dzisiejsze spotkanie zakończymy propozycją dwóch sałatek, w których połączymy i warzywa, i owoce. Zdrowie na talerzu przygotuje dla Państwa mistrz gastronomii, pan Krzysztof Bochman.